Ale ostatni będą pierwszymi, dobrze.
Wisienka na, wisienka na torcie.
A, no zawsze można tak opłacić.
Panie, panie gospodarzu, nowe lotko w korytarzu, zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu jest tu kamień, co gospodarz siodo na nim. Zielony gaj, koszyczek jaj. W tym tu domu jest rogu, wisi mieszek czworogu. Zielony gaj, koszyczek jaj. Jeśli chcecie oglądować, to musicie coś darować. Zielony gaj, koszyczek jaj.
No pięknie, ja widzę, Zuzi żeście tutaj zostawili tą najbardziej odpowiedzialną robotę, tak? Proszę bardzo.
I za gościnę.
Ostatnio były dwie skarbonki, nie?
Dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy.
No to damy do jednej, dobrze.
Zielony gaj, koszyczek jaj.
No dzięki za śpiew i za to, żeście przyszli, super.
Uśmiechnijmy się.
E, tu jedną do